Całą Polskę Ludową obiegło podłe kwakanie reakcji, że państwo straci 3 miliardy złotych. Wszystko przez Rządowe Centrum Legislacji, które spóźniło się z publikacją ustawy o opodatkowaniu firm działających w rajach podatkowych. Chodzi tu głównie o wielkie koncerny, banki i sieci handlowe, których pieniądze zamiast do polskiego budżetu trafiają do zagranicznych central. Lud pracujący miast i WSI nie daje jednak wiary reakcyjnemu podżeganiu. Wie bowiem dobrze, że taka jest właśnie konsekwencja hasła partii: by żyło się lepiej wszystkim. Skoro więc wszystkim, to także, a nawet przede wszystkim zagranicznym koncernom.